Siemano, jako że użytkownik forum P C kropka com poprosił mnie o zrobienie krótkiego testu albo recenzji, pokazania, jak działa mój niedawno zakupiony SteelSeries ZBoard. Tak więc postanowiłem takie coś nakręcić. Dobra, tak więc, aha, dedykacja dla kulera. Tak więc, tak się prezentuje cała ta klawiatura. To jest plastik. Jak się tutaj przyjrzycie, o tak, to jest na tym taka faktura. Tutaj jest linia jakaś, no nie wiem, przyjemne w dotyku. Klawisze. Niezły skok. Idealny do grania. Jak widzicie, mam wersję niemiecką, bo innej nie było. Ale to mi nie przeszkadza, bo... No mi nie przeszkadza po prostu, bo się niemieckiego uczę. Dobra. To może od góry zaczniemy omawianie. Jak się tutaj przyjrzycie, jest tu bardzo dużo funk- przycisków funkcyjnych. O. Tutaj masa przycisków funkcyjnych. Ich działanie jeszcze nie testowałem, ale no jak, jak sobie go nacisnę, działać, działa. To zaraz pokażę, co się tam włączyło. E, kolejne. No tutaj przyciski F jeden, F dwa i tak dalej. To normalne. Tu jakieś podpisania tego. Nie wiem, tego jeszcze nie ogarnąłem, jak to działa. Pewnie tu jest jakieś dodatkowe funkcje tych klawiszy. No dalej zwykła klawiatura. No, klawiatura jak klawiatura. Przynajmniej na tej wkładce. Tu jeszcze jakieś lampki są. No i oczywiście logo ZBoarda. Z dodatkowych bajerów, jakie ta klawiatura ma, to tutaj jest hub U S B dwa zero. Co ona tu jeszcze ma dodatkowego? No to jakaś, to jest akurat podzielona część tej klawiatury, co zaraz pokażę, i dlatego jest spacja podwójna. No i dobra, i wypadałoby a, zmienić teraz nakładkę, bo klawiatura ma zmieniane nakładki. Tutaj jest taki zaczep. Tak się to bierze, on sobie tutaj lata. Może nie jest to jakiś super duper plastik. Fajny. Mogłoby być to najlepiej. Z lepszego materiału, myślę, zrobione, ale no nie można mieć wszystkiego. O, taka magia, tak to się składa. Bardzo przydatne swoją drogą. No i wyjmujemy. Tutaj na tą klawiaturę mo- można kłaść i kupić jeszcze inne takie nakładki. Ja nie, ja zresztą nie wiem nawet, gdzie ich szukać, bo jak sprawdzałem w wielu sklepach, to ich po prostu nie było. No fakt, że ta klawiatura najnowsza nie jest, ale no cóż. Dobra, teraz nakładka do grania. Czyli myślę, że główna funkcja tej klawiatury.
E, tak, zaktualizować. Wow! No, tutaj już się na programie pojawiło, ale program omówię potem. Dobra. Tutaj na tej nakładce drugiej lewa część do grania, układ guzików w stylu motylek, butterfly, jak to tam na opakowaniu pisało. O, nawet presety do G T A są, ale fajnie. Dobra. Yy, też po niemiecku naklejki będę miał tutaj na te umlauty wszystkie, o, dokładnie, jakieś takie U. Mniejsza o to. Ręka moja przynajmniej leży na tym bardzo dobrze, bardzo wygodnie mi się gra. Tutaj jakieś dodatkowe guziki do grania. Yy, bardzo przydatne są te, przynajmniej jak gram w Battlefielda. Są bardzo przydatne. Dalej tutaj jakoś śmiesznie ułożona zwykła klawiatura. To ma zapewne być jako blok ten dodatkowy. Tutaj jeszcze jeden blok. Tutaj y, numerki, klawisze też jeszcze funkcyjne, tutaj też funkcyjne. No i oczywiście normalne strzałeczki. Do pisania tego układu klawiatury zdecydowanie nie polecam tej nakładki, bo prędzej sobie palce połamiecie. No i co? Teraz może, może pokażę program, który tą klawiaturą zarządza. Tutaj jest taka ikonka Z. I jak to się nazywa ZBoard? Program też się nazywa ZBoard Engine. Dobra. Widzę, że ten ekran trochę smuży, ale to, to jest efekt tylko na wideo. Dobra. Tutaj są jakieś... Przed chwilą mi się pobrały. Yy, no. Nastawienia tej klawiatury pod szczególne gry. Tutaj, czekajcie, sprawdzę, czy jest Battlefield trójka. Chyba jeszcze nie było wtedy, niestety. Ale to sobie ściągnę. To jakieś gry sportowe, FIFA, strategijne, strategiczne, strategijne. Te klawisze możemy sobie dowolnie edytować. To jak się kliknie. No, jest. Możemy sobie ustawić dowolną sekwencję nawet yy, klawiszy, którą on ma wykonać po naciśnięciu tego guzika. No, u mnie jest domyślnie to nastawione na tabulator. Jak widzicie, tu jest QWERTZ, a nie QWERTY. Ale to ja sobie przestawiłem w innym programie. On to sobie na razie tak widzi. Klawisze te u góry funkcyjne też dowolnie możemy zmieniać. No, ustawienie tej klawiatury zależy tylko od nas. Po to jest ten program. No i myślę, że naprawdę tą klawiaturę, chociaż nie jest najnowsza, zdecydowanie warto kupić. No, osobiście jest to moja pierwsza klawiatura taka do grania i myślę, że będzie służyła mi jeszcze przez bardzo długi czas.
No i co? Myślę, że tyle. Jak coś jeszcze będziecie chcieli, to w komentarzach napisać albo napiszcie na forum. Cześć.